Drodzy Państwo, pierwsze ślady pobytu człowieka na terenie Kortowa pochodzą sprzed dziesięciu tysięcy lat. Na taki okres datowano bardzo ważne znalezisko, które nazwano berłem. To był taki znak władzy sporządzony z poroża łosia polarnego. Natomiast sama nazwa Kortowo pochodzi z pruskiego korto, to znaczyło zagajnik, las, jakiś, jakąś gęstwinę, która tutaj pewnie gdzieś była nad Jeziorem Kortowskim. Natomiast ta najbardziej współczesna historia Kortowa rozpoczyna się w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Najpierw powstała droga z Olsztyna do Olsztynka, taki bity trakt, a w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku w Kortowie powstał zakład dla, dla obłąkanych, czy też, jak pisała Gazeta Olsztyńska, zakład dla chorych na umyśle. To był bardzo nowoczesny zakład, dość powiedzieć, że światło elektryczne, oświetlenie elektryczne wcześniej było w Kortowie niż w samym Olsztynie. Potem w tysiąc dziewięćset dwunastym roku pojawiła się tutaj kanalizacja i połączenie trolejbusowe z Olsztynem. I ten zakład po prostu tutaj sobie był w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Na moment Olsztyn i również Kortowo zajęła armia rosyjska, ale nie poczyniono tutaj żadnych szkód. Natomiast takie widmo zagłady nad tym zakładem pojawiło się dopiero w latach trzydziestych, kiedy do władzy doszedł Adolf Hitler. Tutaj warto pamiętać, że to był bardzo duży zakład, przebywało w nim w pewnych momentach nawet tysiąc pięćset osób. Hitler był zafascynowany teoriami eutanazji i wykorzystał okazję, jaką był pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Podpisał taki dekret T cztery, w którym nakazał wymordowanie wszystkich niepełnosprawnych psychicznie obywateli trzeciej Rzeszy, przy okazji także osób zniedołężniałych. W efekcie tej akcji zamordowano ponad dwieście tysięcy ludzi, w sumie szacunkowo się mówi o dwustu siedemdziesięciu pięciu tysiącach. Ofiarami tej akcji padli także pensjonariusze tego zakładu w Kortowie. osiemset, dziewięćset, może tysiąc osób zginęło wtedy. Tą akcję na moment przerwano, ale kontynuowano już ją na dziko. Nie wiemy, czy lekarze z Kortowa brali w niej udział, czy też nie. W każdym razie ostatni transport z pensjonariuszami z tego zakładu wyjechał z Kortowa dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Miał być skierowany do Prabut, ale do Prabut nie dotarł. Co się stało z tymi ludźmi, nie wiemy. Ewakuowano natomiast z Kortowa rannych żołnierzy niemieckich, dlatego że tutaj w W czasie drugiej wojny światowej jakby obok siebie funkcjonował ten zakład dla psychicznie chorych i jednocześnie lazaret wojskowy. dwudziestego pierwszego stycznia do Kortowa zbliżyły się pierwsze jednostki armii sowieckiej i wtedy nastąpił prawdziwy Armagedon, dlatego że Rosjanie weszli tutaj późnym wieczorem dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i zaczęli podpalać budynki z ludźmi, którzy tam w tych budynkach byli, do tych, którzy próbowali ratować się wyskakując z okien, po prostu strzelali. Dokładnie nie wiemy, ile osób wtedy zamordowano. Szacunkowo mówi się gdzieś o około sześciuset osobach. Byli to ranni żołnierze niemieccy, byli to pensjonariusze tego zakładu w liczbie około stu i cywilni uchodźcy, kobiety i dzieci. Te trupy leżały po prostu w Kortowie do lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Wtedy zaczęto je jakby gromadzić w kilku miejscach. Posypano je chlorem. Robili to jeńcy niemieccy, których rozstrzelano i pochowano w jednym z grobów masowych. W sumie takich grobów masowych w Kortowie było osiem, przy czym jeden był poza, już poza Kortowem na Warszawskiej. Tutaj wokół tego budynku było sześć takich grobów znaleziono. Pierwszy w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, to był pierwszy grób masowy osiemdziesięciu osób i to byli głównie właśnie ranni żołnierze niemieccy i pensjonariusze szpitala psychiatrycznego. Oni nie mieli ran postrzałowych, zostali po prostu zakłuci bagnetami albo zabici kolbami. I potem w kolejnych latach znaleziono jeszcze kilka takich grobów tutaj właśnie w tej okolicy. Największy za moimi plecami po drugiej stronie tego budynku. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku ekshumowano tam dwieście dwadzieścia siedem ciał. Były to głównie kobiety i dzieci. Najprawdopodobniej były, byli to po prostu uciekinierzy, którzy szukali schronienia w Kortowie i tutaj zostali zamordowani. Te wszystkie, e, wszystkie ciała zostały ekshumowane, przeniesione na dwa cmentarze. Obecnie już nieczynne. Pierwszy cmentarz za torami na Wojska Polskiego i drugi na cmentarz nieistniejący już ewangelicki, także na ulicę Wojska Polskiego. Ostatnia ekshumacja miała miejsce <clears throat> w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, kiedy odnaleziono masowy grób personelu, lekarzy z tego szpitala i to był jak gdyby koniec tej takiej wojennej historii Kortowa. Drodzy Państwo, przy tym zakładzie dla obłąkanych znajdował się również cmentarz. Również on został ekshumowany w momencie, kiedy powstawało miasteczko akademickie. I w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku postawiono pomnik ku pamięci właśnie tych wszystkich ludzi, którzy tutaj umarli śmiercią naturalną, ale także tych, których zabili Niemcy w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego i żołnierze sowieccy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Tutaj wokół są resztki kamieni, które udało się zachować, które pozostały po ekshumacji i żeliwny krzyż z tego cmentarza, który kiedyś w Kortowie się znajdował. Natomiast po wojnie Kortowo Pierwotnie planowano, że w Kortowie po prostu będą mieszkali ludzie, ale ludzie nie garnęli się tutaj do mieszkania. Potem, potem w końcu lat czterdziestych powstała tutaj szkoła pielęgniarska i e, takie centrum szkolenia służby e, Polsce. To był taki współczesny ochotnicze hufce pracy. Był także pomysł, żeby pojawił się w Kortowie, pojawiła się w Kortowie Akademia Medyczna, ale tą rywalizację z Olsztynem ostatecznie wygrał Białystok. Najnowsza historia Kortowa zaczęła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, kiedy powstała tutaj Wyższa Szkoła Rolnicza, potem przekształcona w Akademię Rolniczo-Techniczną, a teraz Uniwersytet Warmińsko-Mazurski, ale to już jest całkiem inna historia.